Cykl rozmowy TurDeTur. Moim gościem jest dzisiaj Czesław Lang. Witam Cię, Czesławie.
Witam bardzo serdecznie.
Srebrny medalista olimpijski z Moskwy i ciągle ten twój sukces, Czesławie, to jest największy nasz sukces olimpijski indywidualnie na, na igrzyskach.
Cieszę się bardzo, że, że no mogłem zawalczyć o ten medal. Dla mnie to też jest medal, jeżeli chodzi o, o, no, o ten, ten, tą moją przygodę jako kolarza i amatora, no to chyba było takie największe osiągnięcie oprócz tam medali na Mistrzostwach Świata, w jeździe drużynowej, srebra, brązu, ale indywidualnie to było naprawdę wielkie wyzwanie, tym bardziej, że to była taka era dominacji Rosjan, a szczególnie jednego kolarza, Siergiej Suchoroszczenko. No, można powiedzieć, że to był kolarz, który wygrywał co chciał, kiedy chciał, wyścigi pokoju, Tour de l'Avenir, potrafił naprawdę fantastycznie jechać, niesamowicie silny, niesamowicie mocny. No i trasa, po której się ścigaliśmy, przygotowana też przez mistrza olimpijskiego Wiktora Kapitonowa, twórcę całej legendy, całej naprawdę całych pokoleń kolarzy, których pamiętamy z wyścigu pokoju, Lichaczew, Gusiatnikow i wielu, wielu innych, Pikus. Tą trasę przygotował właśnie pod kątem właśnie Suchoroszczenkowa. No i, i zdobycie tam, walka w ogóle tam z nimi, no to już było wielkim sukcesem, a wywalczenie jeszcze srebrnego medalu to było naprawdę dla mnie coś, coś niesamowitego i, i bardzo cenię sobie właśnie to, ten, ten, to wicemistrzostwo olimpijskie.
No to były szczególne igrzyska, bo to były igrzyska z podtekstami i tak jak mówisz, Rosjanie jednak wszystko tutaj przygotowali pod siebie. Ta trasa, ona też była charakterystyczna. Powiedz parę słów o charakterystyce tej, tej trasy, bo, bo to też była bardzo szczególna trasa, te schody Kapitonowa.
Tak, schody Kapitonowa, czyli tak jak, jak nazwisko twórcy, tak się nazywają, no właśnie te, ta, tak nazywa się ta trasa i to była trasa cały czas interwałowa. Jak wiemy, że no, wyścigi rozgrywane są często w górach, że jest długi podjazd, później długi zjazd, można odpocząć, dogonić coś, a tutaj nie było takiego momentu oddechu. Cały czas takie podjazdy trzysta czterysta metrów, że trzeba było jechać na małej tarczy z przodu, z tyłu obrót dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden zębów i to tak w pedałach, tak bardzo, bardzo mocno. Wjeżdżałeś na górę, zjazd, czyli czy znowu trzeba było zmieniać na dużą tarczę, najmniejszy trybik tam trzynastki i pędziłeś z góry w dół sześćdziesiąt na godzinę, zakręt wyprofilowany, tak jak na, na torze do, do ścigania się torze samochodowym i też była tak poprowadzona, że jak się mijaliśmy z peletonem, będąc w ucieczce, mieliśmy cztery minuty przewagi, to tylko rozdzielał nas pas zieleni, więc widzieliśmy tam, kto goni, czy tam jacy kolarze gonią, oni nas widzieli, no ale mieli do nas cztery minuty straty, także że, że, że mogliśmy siebie nawzajem tam komunikować się z sobą, były takie momenty, no ale też pod względem takim był i jeżeli chodzi o temperaturę, to było w miarę okej, ale był też silny wiatr.
Czyli cały czas trzeba było mocno, mocno pracować. Tym bardziej, że no, zdecydowaliśmy się na ucieczkę prawie sto trzydzieści kilometrów do mety. Zaatakował Suchoreszczenko. Ja przetrzymałem ten atak, do nas dołączył Juri Barinow, no i, i tak w trójkę zgodnie pracując utrzymywaliśmy tą przewagę około trzech czterech minut.
Tak, bo przypomnijmy, w polskiej drużynie jechali jeszcze wtedy Tadeusz Wojtas, Krzysztof Sójka, Jan Jankiewicz, no ale oni nie zdążyli ci wiele pomóc, bo rzeczywiście na sześćdziesiątym kilometrze już atak. Pojechaliście i powiedz, jak, jak, jak próbowali ci Rosjanie cię, cię pokonać? No bo mieli sto trzydzieści kilometrów, żeby tego Polaka pokonać, odczepić. Jak, jak oni jechali?
Na pewno. Na pewno na początku im zależało nie straszyć mnie, ani nie zniechęcać, więc zachęcali mnie do pracy, równo pracowaliśmy, każdy dawał zmiany. No ale później jak już się zbliżaliśmy do mety, no to trzeba było pomyśleć, w jaki sposób tu mnie zgubić, bo też wiedzieli, że też na finiszu potrafię zafiniszować. No tutaj zdecydowanie Suchoreszczenko był na to nastawiony na to, żeby zostać tym mistrzem olimpijskim, więc próbował atakować z daleka. Raz odskoczył, drugi raz odskoczył, ja go dogoniłem. No i później był taki moment, to, to było na bufecie, kiedy wyprzedzał nas jeszcze samochód, bo nie było wozów technicznych, tylko były tam wozy techniczne i telewizyjne neutralne, a wóz telewizyjny właśnie nas wyprzedzał, taka czarna wołga, jak to wszyscy mówili, te czarne wołgi. No i pod górkę ja brałem gdzieś tam bidon po prawej stronie, wtedy Suchoreszczenko odskoczył, skoczył, trochę tam wykorzystał, no i nie wykorzystał, po prostu był bardzo mocny. Wjechał na górę jako pierwszy, ja za nim ze stratą pięćdziesięciu metrów, a za mną Barinow pięćdziesiąt metrów. No i to, co mówiłem, że trzeba było ciągle zmieniać tu, prawda, tą przerzutką. Jak z-, przerzucałem z małej tarczy na dużą, łańcuch mi przeleciał za tarczę, zaklinował się, Barinow mnie wyprzedził, no i już, już pozamiatane, dwóch Rosjan z przodu. No i taka myśl mi przeszła, czy dam radę w ogóle wyciągnąć ten łańcuch, założyć ten łańcuch, więc oczywiście tutaj działa adrenalina. Wyszarpnąłem ten łańcuch, przecinając sobie całą dłoń tutaj prawie aż do kości, żeby, żeby ten łańcuch wyszarpnąć, między, który się zaklinował między tarczą a korbą. Założyłem to, skoczyłem na rower i, i taki podjazd, który normalnie jeździłem na małej tarczy, z dużej tarczy w pedałach cały czas na fula, na fula. Dogoniłem Barinowa, który już był blisko Suchoreszczenkowa. Obejrzał się Suchoreszczenko, zobaczył, że ja już jestem z Barinowem razem, więc już nie czekał, tylko dalej, dalej, dalej próbował odjechać. Ja już nie miałem siły gonić go, bo miałem po tym dojściu do Barinowa, Barinow mi usiadł na koło. No i tak, tak się wyścig potoczył. Suchoreszczenko przyjechał z nami, przed nami jakąś tam minutę z czymś, minutę czterdzieści chyba, a za nami peleton około trzech minut, ale ja byłem w takiej sytuacji trudnej, bo no już długo uciekaliśmy, byłem zmęczony. Jeszcze te, ta przerzutka też już nie funkcjonowała tak jak trzeba, na przykład nie wrzucała mi, nie łańcuch mi nie wchodził na, na najmniejszy trybik, na tą, tam wtedy była trzynastka, tylko na czternastce, Zdawałem sobie sprawę, że do finiszu nie będę mógł mieć takiego twardego obrotu, jakbym chciał. No i ten peleton z tyłu tam cały czas gdzieś tam na, na plecach siedział, a Barinow też nie był zobowiązany dawać zmian, bo miał z przodu kolegę, więc sobie wypoczywał, popijał, od czasu do czasu chciał jeszcze atakować, przeskoczyć, ale nie dawał rady. No i czekał już spokojnie na ten finisz, myślał, że to będzie formalność. No ale ja myślę, że tutaj też taka świadomość, że, że no oczekuje ode mnie miliony ludzi tego, tak jak powiedziałem, że te lata takie, gdzie walczyliśmy tutaj o zmianę ustroju, że solidarność, że nie wiem, gest Kozakiewicza, że no teraz ludzie co widzą w telewizji? Widzą biało-czerwoną, to zresztą co tam widzicie w tle. Ja jestem po lewej stronie, trzymam za dół kierownicę, czyli widzicie biało-czerwoną koszulkę i czerwoną koszulkę. No i to jest tak symboliczne też dla tych naszych kibiców, więc ze, słuchajcie, na ten finisz to się tak sprężyłem, tak się zebrałem, że no po prostu jeszcze później dwa tygodnie wszystkie mięśnie bolały, szyja, ręce, wszystko, wszystko, ale no tam dałem naprawdę siebie wszystko i walczyłem ta srebro i myślę, że no to był dla mnie wielki sukces i dla przede wszystkim chyba dla milionów Polaków, którzy oczekiwali tego ode mnie, bo ten obrazek, który zapamiętali do tej pory, jak gdzieś tam spotykam kibiców, swoich jakichś tam sympatyków, wszyscy pamiętają to i, i dziękują za, za tą walkę.
To historyczne zdjęcie wisi u ciebie w biurze. Co czujesz? Co, co czujesz, kiedy przechodzisz koło niego? Rzucasz czasem okiem na to zdjęcie? Przypominasz sobie te momenty?
<clears throat> Rzucam oczywiście okiem, ponieważ no, to jest... Ja, jak ja patrzę, wiecie co, jak tak się patrzy z boku, no to zdjęcie jak zdjęcie, ale ja, ja wiem, co ja tam czułem. E, przypominają mi się te wszystkie momenty tego, tego takiego sprężenia się, tego, nie wiem, buty zaciśnięte prawie, że sine, żeby te paski, prawda, żeby noga nie wypadła gdzieś z pedału. Tutaj sprężenie, wiecie, za dół trzymam kierownicę, pełna koncentracja, a Barinow, no, za górę trzymał kierownicę. Myślał, że to będzie tylko taka formalność, nie? Wyprzedzenie mnie, zobacz, jaką ma pozycję. O, teraz się odchylę trochę, ale się widzisz, trzyma za górę, na klamkach ma ręce i nie ma takiej już tutaj, tak też patrzy na mnie z niedowierzaniem.
Tak.
Tutaj w prawą stronę mówi, kurczę, <laughs> jednak nie dam rady. Także tutaj też na pewno i koncentracja, i pozycja, i wszystko jednak, no, ja ścigając się pierwszy przecież Igrzyska Olimpijskie, które wystartowałem, to wystartowałem na torze w Montrealu, byłem torowcem, potrafiłem, potrafiłem być szybki, bo na przykład pamiętam już swój sukces taki z peletonu zawodowego, kiedy w Wenecji był organizowany kilometr Mestre, czyli kilometr ze startu zatrzymanego, gdzie zapraszali trzydziestu najszybszych sprinterów świata, łącznie tam Moser, Saronni, Bugno, Chiappucci, Freuler, to wszyscy, którzy żyli. No to wyobraź sobie, Adaśku, że ja ze startu zatrzymanego pojechałem minuta cztery, pobiłem rekord na pięćset metrów i na kilometr i pokonałem wszystkich. <laughs> A ja pojechałem, <clears throat> pojechałem jako turysta <clears throat> bez kasku, bawełniana koszulka, rower treningowy po prostu. Głównie, żeby wziąć, nie wiem, startowe, bo wcześniej z Leszkiem Piaseckim wygraliśmy trofeum Baraki, więc za udział w takiej imprezie już i organizator płacił pieniądze, wzięliśmy sobie żony, dzieci, pojechaliśmy na e, kolację do Wenecji, na lody do Wenecji, a przy okazji, no dobra, wystartujemy na ten kilometr, no to, to tego i wystartowałem i pokonałem wszystkich. Ten rekord długo trwał, bo ponad chyba czternaście czy ileś lat dopiero Mario Cipollini pokonał ten mój czas, tam o jakieś sekundy. A to było wszystko z biegu, czyli miałem potencjał, byłem szybkim kolarzem, co prawda nie, nie była moja rola w finiszowaniu, tak raczej jak już byłem w zawodowym peletonie, to rozprowadzałem na finisze Francesco Mosera, Giuseppe Saroniego, Guido Bontempi, prawda, to były moje zadania do spełnienia, ale no, gdzieś tam miałem zakodowaną tą dynamikę, tą szybkość i tutaj na Igrzyskach Olimpijskich no, wy, wykorzystałem to na maksa.
No tak, bo pokonałeś przecież znakomitego sprintera. No, Barinow był bardzo znanym sprinterem, on potrafił wygrywać wszystko tak naprawdę w sprincie.
No tak, to był tak jak teraz w zawodowym peletonie, nie wiem, Cavendish, czy Mario Cipollini, czy, czy Gaviria, czy Ackermann, prawda, to był rasowy sprinter. Ale widać, że tutaj podszedł tak <laughs> trochę lekceważąco do mnie. <laughs>
No i się zemściło, i się zemściło. Na nasze szczęście się się zemściło, bo przywiozłeś z Moskwy srebrny medal.
Tak.
Powiedz, czy ten medal olimpijski rzeczywiście więcej waży od innych medali? Czy, czy to się czuje, że to jest ten, ten wyjątkowy krążek?
Ależ oczywiście wystąpił sam udział w Igrzyskach Olimpijskich, no, ta atmosfera, oczekiwania kibiców, dziennikarzy, w ogóle ta wioska olimpijska, takie święto, reprezentacja jest taką rodziną, jedni drudzy kibicy, jedni drudzy, drugim kibicują. No na pewno, na pewno to jest coś wielkiego i zawsze, zawsze co jest ważne, ja zawsze to tak sobie nie zdają ludzie sprawy, jak na przykład, nie wiem, masz jutro start, a dzisiaj, dzisiaj idziesz spać i czy ty śpisz, czy nie śpisz, to jest <laughs> bardzo ważne, prawda? Bo tak, <laughs> masz, masz wyścig, gdzie decydują, nie wiem, ułamki sekundy, decyzje, które trzeba podjąć i to wszystko, i to wszystko w głowie ci się kotłuje, szykowałeś się cztery lata czy ileś lat, prawda, do tego startu i teraz jak to wszystko ułożyć, jak to wszystko przygotować, a szczególnie w wyścigu kolarskim, gdzie no startuje, nie wiem, ponad stu pięćdziesięciu czy stu osiemdziesięciu zawodników i każdy ma w głowie to samo, co ty, wygrać, prawda? Ty, żebyś wygrał, czy żebyś zdobył medal, to musisz pokonać tych stu paru. To nie masz takiej walki jeden do jeden jak w boksie czy w zapasach. Ty, tu masz kupę ludzi, gdzie każdy chce wygrać i to musisz tak tą pokierować tą taktyką, tak rozłożyć sobie siły, żebyś po prostu ich wszystkich ograł. I to jest naprawdę bardzo trudne i bardzo takie stresujące. I ta taka noc przed startem, że startujesz następnego dnia, jest naprawdę bardzo trudna, żeby sobie to poukładać psychicznie, dlatego że sportowcy muszą mieć niesamowitą psychikę, szczególnie tutaj przed startem. Ja znałem dużo sportowców, którzy byli fantastyczni na, na treningach, fantastyczni na różnych zawodach, ale przychodziły Igrzyska Olimpijskie i było tak, że się spalił. Spalił się, znaczy się, no po prostu nie wytrzymał nerwowo, no i wszystko gdzieś się tam porozsypywało. Teraz myślę, że jest trochę inaczej, bo są psychologowie, że się rozmawia o tym, ale kiedyś to człowiek musiał sam sobie z tym wszystkim radzić. Tak samo jak ustawianie diety, jak wiele, wiele innych rzeczy, to wszystko od ciebie zależało. Nikt nie miałeś jakiegoś takiego wsparcia. No był trener oczywiście, prawda, ale nie, nie do tego stopnia, że właśnie ustawiało się jakąś... Ja pamiętam, jak się wchodziło na wioskę olimpijską, na stołówkę w wiosce olimpijskiej, to miałeś wiele różnych restauracji, różne kuchnie, i japońska, i chińska, i europejska, i taka, i śmaka, no i ci sportowcy, patrzysz tutaj jacyś medaliści, co zdobyli, nie wiem, w podnoszeniu ciężarów, lekkoatlet, naprawdę takie. No i też jak tak wpadał e, chłopak, e, który no, nie, nie potrafił sobie dobrać tego jedzenia, bo tu się chodziło, to był szwedzki stół, czyli też musiałeś rozsądnie sobie dobrać jedzenie, rozsądnie w jakiś sposób gdzieś tam się odżywić, żebyś no, miał siłę następnego dnia. Wiele było takich przypadków, jak za szybko przyjeżdżało się do wioski olimpijskiej <laughs> tydzień czasu przed zawodami, to niektórzy zawodnicy potrafili przytyć pięć sześć kilo, bo same przysmaki, <laughs> smakołyki, prawda, mogłeś tam buszować od rana do wieczora, stołówka otwarta dwadzieścia cztery godziny na dobę. No i to jest takie też wielkie ryzyko, jak ktoś jest nieświadomy tego, że ty przyjeżdżasz w dobrej formie, w tydzień czasu możesz sobie popsuć <laughs> całe przygotowania, które zrobiłeś i ta świadomość jest bardzo ważna. Mówię, kiedyś to nie zwracało się na to uwagi, to był bardziej taki instynkt samozachowawczy, no teraz już masz doradców, już masz dietetyków, już masz lekarzy, którzy pilnują, którzy tam ustawiają ci tą dietę i tak dalej. To zupełnie już jest inny świat.
To ten medal z Moskwy zadedykowałeś Agacie, która miała wtedy dwa tygodnie.
No tak, ja miałem taki szczęśliwy rok, rok osiemdziesiąty i wygrałem i Tour de Pologne, i wygrałem Settimane Bergamasco we Włoszech, Giro di Lombardia, wygrałem. Praktycznie to był taki rok, kiedy jak coś chciałem wygrać naprawdę, to wygrałem. No i wtedy też mi się urodziło dziecko, urodziła się Agata, jej zadedykowałem ten, ten medal. Zresztą do tej pory <laughs> cały czas ma go, ma go w domu i pamięta o tym, że, że są takie dodatkowe, dodatkowe, dodatkowe emocje.
Powiedz, Czesławie, tęsknisz za... czekasz na ten moment, kiedy któryś z polskich kolarzy poprawi, albo wyrówna, albo poprawi to twoje osiągnięcie, sięgnie po to upragnione olimpijskie złoto?
No już bardzo, bardzo blisko był Rafał Majka, prawda? Pamiętamy jego walkę, no brakło troszkę, troszkę brakło trochę może szczęścia, no na pewno trochę mocy też w tej końcówce, ale trzymałem bardzo za niego kciuki, bardzo, bardzo kibicowałem. Wiadomo, że wyścig olimpijski no to jest specyficzny wyścig. Tutaj startując ma się jedną szansę, tu nie można poprawić następnego dnia, nie można, nie wiem, coś, prawda, gdzieś się zrewanżować komuś za coś, nie. Masz jeden strzał, jak go dobrze strzelisz, trafisz w dziesiątkę, jak nie, jak coś przegapisz, nie wiem, właśnie źle śpisz w nocy, źle coś zjadłeś, źle, źle rozłożyłeś siły na trasie, pojechałeś w taką ucieczkę, do której nie trzeba było pojechać, bo została skasowana i tak dalej, prawda? Na to się składa wiele, wiele, wiele elementów, takich, które później decydują o zwycięstwie. I tutaj oprócz tego przygotowania fizycznego, psychicznego też trzeba mieć, trzeba mieć dużo szczęścia, żeby nie, nie wiem, nie być gdzieś tam w kraksie, wiedzieć, w jaką się ucieczkę załapać, wiedzieć moment taki, gdzie jest ten decydujący atak, żebyś ty tam był, żebyś tam miał na tyle sił, żeby się tam załapać do tego, do tej takiej odjeżdżającej grupki, bo na pewno będą takie sytuacje, będą takie odjazdy. No i stąd chyba tak cenny jest taki medal, że to jest element wielu, wielu, to jest element yy, składa się <clears throat> z lat pracy nad kondycją fizyczną, nad psychiką, nad obyciem się z wieloma wyścigami, brania udziału w wielu wyścigach, żebyś właśnie psychicznie był przygotowany do tego. No i później już w samym dniu wyścigu mm, szczęście, bo możesz mieć tak, jak ja miałem na przykład defekt, mógłbym tego łańcucha nie wyciągnąć, nie dałbym rady wyszarpnąć go tam, prawda, z tego i już by peleton mnie dogonił, ja bym nie miał szansy na żaden medal, pomimo że uciekałem ponad sto kilometrów, a ostatnie trzydzieści kilometrów coś się stało. No ale tutaj jednak no, jakoś tam tak się ułożyło, że wyszarpnąłem, założyłem, naprawiłem sobie ten defekt, wsiadłem na rower i jeszcze powalczyłem o srebro. Także wiele takich elementów, jakiś defekt, no, złapiesz gumę na ostatnich dziesięciu kilometrach, już, już nie dojdzie, prawda? Czy jakaś kraksa, moment zawahania się, czy źle rozłożysz sobie siły, no to wszystko decyduje o tym, kto, kto, kto wygra, a kto przegra. I, i na pewno jest to bardzo, bardzo trudny, ale jednocześnie bardzo fajny wyścig.
Powiedz, Czesławie, no mamy do, doświadczonych kolarzy, mamy kolarzy, których dobrze, dobrze wszyscy znamy, zresztą to kolarze, którzy przecież poza tymi medalami najważniejszych imprez, no Michał ma na koncie Mistrzostwo Świata, Rafał ma na koncie medal olimpijski, obaj wygrywali twój wyścig Tour de Pologne. To są doświadczeni zawodnicy. Dziś mają jeszcze tę przewagę, że mogą też zrobić rekonesans trasy. Ty nie miałeś szansy na rekonesans trasy. Oni, oni już mogą, mo-, mogli tę trasę poznać. Powiedz, liczysz na to, że któryś z nich na tej trasie właśnie pod górą Fuji zdoła sięgnąć po medal? To bardzo trudna trasa, tam jest prawie pięć tysięcy metrów przewyższenia.
Ja bardzo liczę na to, bo nawet obserwując Tour de France, tutaj widziałem w fantastycznej formie Rafała Majkę, szczególnie na tych dwóch etapach, kiedy wygrywał Pogačar, kiedy wygrywał Pogačar i no to, co Majka zrobił, rozszarpał cały ten peleton, na, roztrzepał go na, na kawałeczki, <laughs> zostało tam pięciu, sześciu kolarzy, Pogačar już miał bardzo dobrą, łatwą sprawę, żeby no, po prostu pokonać ich, chociaż no, tu zaskoczył wszystkich niesamowitą kondycją, niesamowitą formą, tą taką regeneracją, skok, odpoczynek, skok, odpoczynek, to, to się rzadko zdarza w zawodowym peletonie, raczej takie równe tempo, męczące, no tutaj naprawdę niesamowicie pokazał wielką klasę, ale wracając do, do Rafała Majki, pokazał, że jest w świetnej formie, świetnie przygotowany, też nie musiał do końca tych etapów tak jechać na fulla i myślę, że, że poprzez Tour de France mógł świetnie przygotować sobie formę. Podobnie Michał Kwiatkowski. W poprzednich latach widzieliśmy Michała od początku do końca gdzieś tam ciągającego, szczególnie jak Froome wygrywał, prawda? Widzieliśmy go cały czas z przodu, z przodu, cały czas kontrującego. Tutaj raczej nie, nie miał takiego zadania i, i myślę, że gdzieś tam schowany w tym peletonie, może nie był na tyle widoczny, ale może gdzieś miał z tyłu głowy właśnie Igrzyska Olimpijskie i fantastyczne możliwość przygotowania się do, do, do tego wyścigu. A sam wiem, że po przejechaniu Tour de France, jak go skończysz w dobrej kondycji, to masz naprawdę świetną formę. Ja po, po Tour de France, jak przejeżdżałem Tour de France, to później naprawdę no, sam rower jechał. Po prostu y, jesteś świetnie przygotowany, jesteś, tak mówiąc po kolarsku, przeciągnięty, przejechałeś te góry. Y, no to jest jednak dwadzieścia parę dni, gdzie cały czas trenujesz, trenujesz, jesteś, jak nie masz takich zadań, że musisz się zajechać, czy nie walczysz o klasyfikację jakąś generalną, że w momencie, kiedy jest ci ciężko, możesz sobie odpuścić i już swoim tempem dojechać do mety, to możesz naprawdę przygotować świetną formę i myślę, że naprawdę obydwaj będą w świetnej kondycji i będą walczyli. Tak samo Maciuś Bodnar, myślę, że też jadąc tą czasówkę będzie mógł, mógł naprawdę pojechać ładnie.
Ten wyścig ma właściwie dwa scenariusze, bo albo górale narzucą bardzo mocne tempo i rzeczywiście no, będą strzępy z tego, z tego peletonu, albo rozegrają go między sobą ci kolarze, którzy potrafią tak, takie góry przejechać, a jednocześnie są dobrymi kolarzami klasycznymi, czyli właściwie w jednej i drugiej sytuacji mamy, mamy dobrego zawodnika, no bo mamy i świetnego górala Rafała, no i mamy Michała, który potrafi znakomicie pojechać na, na takich trasach klasycznych. Jak, jak myślisz, jaki będzie, jaki będzie scenariusz tego, tego wyścigu?
No, czyli tak, tak jak mówisz, Adasiu, mamy dwie karty, bardzo mocne karty, świetnego górala, więc w te karty trzeba będzie grać. Zobaczymy, jak się wyścig będzie układał, jak będzie właśnie duże tempo narzucone. Na pewno Michał będzie starał się przetrzymać to, ale jeżeli już tak będzie strasznie, to myślę, że Rafał, no, będąc góralem, takim rasowym góralem, będzie w stanie przetrzymać te takie najtrudniejsze ataki.
Czesławie, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę, bardzo Ci dziękuję, że za, za tamte przeżycia wtedy w osiemdziesiątym roku, za to zdjęcie, które wisi za Tobą, za tą pamiątkę. No i czekamy wspólnie na, na medal w Tokio chyba Polaka. Będziemy obaj mocno trzymać kciuki, żeby któryś z naszych jednak na tym podium olimpijskim stanął.
Tak, trzymamy kciuki, na pewno będą wielkie, wielkie emocje, także już dzisiaj wszystkich zapraszamy na, na transmisję i do kibicowania przede wszystkim. Przekażmy, przekażmy tym naszym zawodnikom dobrą energię. Na pewno mają świadomość, że nie jadą tam sami, tylko że reprezentują piękny polski naród i będą walczyli i będą starali się jak najlepiej nas prezentować i dadzą nam wiele dobrych emocji.
Czyli o czwartej rano włączamy Eurosport, oglądamy, trzymamy kciuki, kibicujemy. Bardzo Ci, Czesławie, dziękuję.
Dziękuję bardzo, miłego dnia. Dziękuję bardzo.